Jesteś gotowy na nowy rok? Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, przygotowałam dla Ciebie 5 kroków, które uczynią Cię naprawdę przygotowanym na noworoczne wyzwania, może na Twoje noworoczne postanowienia, albo po prostu na noworoczną prozę życia, bo przed nami kolejnych 365 dni 2024 roku. Warto wejść w ten czas silnym, radosnym i gotowym. Zacznę od takiej bardzo przyziemnej sprawy. Posprzątaj swoją codzienną przestrzeń. Być może to będą jakieś małe albo większe porządki w domu, być może to już masz odhaczone po świętach, a tym razem zabierzesz się za Twój samochód, może miejsce pracy, Twoje biurko. To naprawdę nie muszą być wielkie porządki. Zawsze ta sfera naszego otoczenia jest połączona z naszym wnętrzem i działa to w dwie strony. I tak na przykład pamiętam, że kiedy wyznaczyłam sobie nowe cele, to od razu miałam potrzebę, żeby uporządkować moje biurko. I to też działa w drugą stronę, bo uporządkowane otoczenie pozytywnie wpływa na Twoje wnętrze. I tutaj właśnie tego mechanizmu bardzo chcemy, żeby ta uporządkowana przestrzeń pozytywnie nastrajała Ciebie na wejście w nowy rok. Drugi krok przygotowań do nowego roku to uporządkowanie relacji. Może masz w swoim otoczeniu osobę, która niekorzystnie na Ciebie wpływa i tak naprawdę od dłuższego czasu już myślałeś o tym, żeby zerwać kontakt z tą osobą. Być może nadal nie przeprosiłeś kogoś za gafę, którą popełniłeś, a widzisz, że od tamtego czasu nie jest już między Wami tak samo. Być może dobrze by było zrobić coś dla drugiego człowieka, co już dawno jemu obiecywałeś, albo po prostu odezwać się do swojej dawnej koleżanki, dawnego kolegi, z którym już dawno nie rozmawiałeś. Trzecia sfera do uporządkowania to myśli. Często słyszę głosy ludzi, którzy nie do końca są zadowoleni z mijającego roku. Coś by tam zrobili lepiej, zastanawiają się, dlaczego w ogóle te trudne zdarzenia miały miejsce w ich życiu. To jest czas, żebyś spojrzał na mijający rok z wdzięcznością, żebyś wspominał go mimo wszystko pozytywnie. Jest to możliwe do zrobienia i też właśnie dla takich osób jak Ty stworzyłam pierwsze szkolenie online z pozytywnego myślenia Myśl jak Boży Zwycięzca. Spotykamy się 12 stycznia w piątek o 20 na Zoomie i właśnie wtedy będziemy pracowali nad naszymi myślami, tak żeby właśnie spojrzeć na ten nowy rok z wiarą, bo często jest tak, że trudno jest nam spojrzeć pozytywnie na nowy rok, osiągać cele, które sobie wyznaczyliśmy, albo w ogóle nie mamy chęci na jakiekolwiek postanowienia noworoczne, a to wszystko dlatego, że budujemy na złym fundamencie. Nie rozprawiliśmy się jeszcze ze starym rokiem, mamy przez to takie zniechęcenie, bezsilność w sobie I nie za bardzo wiemy, jak podejść do nowego roku i potem często tak jest, że po prostu on tak sobie płynie, ludzie poddają się tej prozie życia i nic szczególnego nie robią ze swoim życiem. Więc tutaj zbuduj ten solidny fundament w postaci pozytywnych myśli, a zobaczysz, że ten nowy rok będzie przebiegał zupełnie inaczej. Na stronie wdzieczneserce.com przeczytasz więcej o noworocznym szkoleniu, byś mógł wejść w nowy rok jako Boży zwycięzca. Czwarty krok, trochę połączony z myślami, chodzi o modlitwę, relację z Bogiem. Być może ostatnio miałeś mniej czasu na tą modlitwę. Warto by było spotkać się z Bogiem sam na sam, w ciszy, bez pośpiechu i obgadać sobie na spokojnie z Bogiem właśnie mijający rok. Być może masz jakiś żal do Boga za to, co wydarzyło się w tym roku. Powiedz Jemu o tym wszystkim. Powiedz o swoich zarzutach, tak żeby nie było między wami żadnych niedopowiedzeń. Być może spowiedź jeszcze w starym roku będzie dla ciebie dobrym rozwiązaniem. Chodzi o to, by stare żale, stare jakieś tęsknoty, trudne wspomnienia, wyrzuty do Boga nie ciągnęły się za tobą w nowym roku. Byś rzeczywiście potrafił szczerze spojrzeć Bogu prosto w oczy, z radością, z wiarą powiedzieć, no to wchodzimy w ten nowy rok. Rzeczywiście od początku przeżywać ten rok z Nim, w takiej bliskości, we współpracy z Jego łaską, nie uciekając gdzieś od Boga, bo często nawet mamy w sobie taki nieuświadomiony żal i gdzieś obwiniamy za pewne rzeczy Boga zupełnie niepotrzebnie, tym samym sobie utrudniamy i relacje z Nim, i w ogóle przeżywanie tego życia. Więc zastanów się, jakie jeszcze sprawy dobrze by było omówić z Bogiem jeszcze w tym starym roku. Piąty krok. Dokończ stare zadania. Być może jest coś takiego, co dobrze by było jeszcze odhaczyć na Twojej checkliście, zanim zacznie się nowy rok. Mamy jeszcze trochę ponad 2 doby do nocy sylwestrowej. Być może uda Ci się w tym czasie jeszcze to zrobić. Tak byś już w nowym roku mógł zabrać się za nowe zadania, no bo dobrze jest właśnie w nowym roku z tą czystą kartą zająć się rzeczami, które naprawdę są na ten rok, które są aktualne dla Ciebie, które są dla Ciebie atrakcyjne, gdzie rzeczywiście widzisz potencjał. Wtedy już nie za bardzo nam chce się zaglądać do tych starych, zwietrzałych tematów, więc postaraj się podomykać te zadania jeszcze w tym roku. No i co, kochani, to byłoby na tyle. O szkoleniu powiedziałam. Jest jeszcze kurs w zgodzie ze sobą i Bogiem, też do przejścia online.
Pięciodniowy, który możesz przechodzić w takim tempie, jakie będzie dla Ciebie najwygodniejsze. O nim również możesz przeczytać więcej na stronie wdzieczneserce.com i tam również więcej informacji o coachingu chrześcijańskim, który prowadzę. Tak więc jeżeli chciałbyś w ten nowy rok wejść z takim nowym nastawieniem, może męczą Cię jakieś stare myśli, stare emocje, może masz jakiś cel, który od dawna chciałbyś osiągnąć i chciałbyś, i marzy Ci się, żeby to już się wydarzyło w 2024. Ja w tym wszystkim Tobie chętnie pomogę, więc napisz na wdzieczne_serce@wp.pl, a wspólnie znajdziemy jakiś dogodny termin na nasze spotkanie. Ja prowadzę takie sesje 60-minutowe online, gdzie rozmawiamy o tym, co jest dla Ciebie ważne, gdzie jestem dla Ciebie wsparciem, osobą, która Ciebie wysłucha, poprowadzi przez różne ćwiczenia, mocne pytania. Także spojrzysz na swoje życie w nowy sposób i będziesz zdolny do wprowadzania zmian na lepsze. Więc be grateful, niech ten nowy rok będzie piękny i błogosławiony. Ja już teraz się o to modlę w imię Jezusa Chrystusa. Do zobaczenia.
Silent night, holy night, all is gone.